Obserwując otoczenie, nieustannie je skanuję pod kątem ciekawych kadrów. To ważny proces w trakcie fotografowania. No właśnie, ale wtedy nie fotografuję, tylko obserwuję.
Wiedza, konkrety, dane i poradniki. Wszystko o reportażu ślubnym.
W przypadku tego zdjęcia nie było inaczej. Ważna była obserwacja, ta, która była dużo wcześniej, a potem była ważna cierpliwość i taka nieustępliwość i podchodzenie do tematu kilka razy. Jak ktoś bacznie obserwuje moje filmy, to często mówię o obserwacji. Dlaczego ta obserwacja jest taka ważna? Bo pozwala potem szybko działać w określonych warunkach, szybko działać w przypadku tego, co się dzieje niespodziewanie, ale my już mamy wcześniej jakiś plan na daną scenę.
Jestem szybki.
Jak to wygląda? Gdy wchodzę do jakiegoś pomieszczenia, gdy wchodzę na salę, na przygotowania, to obserwuję. Obserwuję i analizuję, co z czym może mi się zgrywać, gdzie jest jakaś potencjalna szansa na stworzenie ciekawego zdjęcia. Tak jak mówię, to się dzieje na każdym etapie. W tym wypadku nie było inaczej. Wchodząc na salę, widziałem ciągnące się schody. Widziałem, że będę mógł tutaj ciekawie kadrować, ale dopiero kilkanaście, kilkadziesiąt minut później, jak wyszedłem z sali i widziałem, że z daleka jest fajna perspektywa, to mówię, ok, tu jest szansa na zdjęcie. Ale dalej nie wiedziałem, jak ludzie będą wyglądać, jak się tam pojawią, bo wtedy było pusto. Po czasie zaczęli tańczyć tam goście i niektórzy wyglądali ok, ale niektórzy wyglądali świetnie, a niektórzy źle. Z jakiego powodu? Bo byli w różnych miejscach, patrząc z dołu, w różnych miejscach tej sali. Dzięki tej obserwacji wcześniejszej, analizie tego otoczenia, ja potem widziałem, że ok, jeżeli ktoś tam będzie tańczył w tym określonym miejscu, to ja mam szansę na zdjęcie. Ale wróćmy do obserwacji, bo ten etap, o którym już zacząłem mówić, to coś za chwilkę. O tym opowiem wam zaraz. Obserwacja polega na tym, w sumie dziwne, że ja muszę tłumaczyć, na czym polega obserwacja, ale obserwacja taka fotograficzna w moim wydaniu polega na tym, że szukam jakichś punktów zaczepienia. Mogą to być obrazy, mogą to być jakieś ramki, mogą to być ciekawe kolory. No, może to być wszystko, co mnie ma szansę zainteresować. Może to być też Potencjalnie miejsce, w którym będę się mógł ustawić, żeby zrobić zdjęcie z innej perspektywy. Najogólniej mówiąc, no to to jest właśnie obserwacja całego otoczenia. Jeżeli ja coś zauważę wcześniej, a później coś się dzieje w danym miejscu, to ja już wiem, jak coś mogę skomponować. I to przyspiesza i ułatwia. Zatem proces fotografowania w zasadzie trwa non-stop, bez przerwy.
O kurwa!
Chodząc, rozkładając statywy, obserwuję otoczenie i analizuję, skanuję. No brzmi jak Matrix i robot, ale w sumie trochę tak jest. W tym wszystkim bardzo ważna jest cierpliwość, bo jeżeli już coś zauważymy, no to szansa, że coś się tam wydarzy za minut kilka, jest raczej niewielka. Więc taka cierpliwość, nieustępliwość i czujność. Tak bym to połączył. Te trzy motywy są bardzo ważne, bo tylko wtedy możemy wykorzystać tą naszą wcześniejszą obserwację. W przypadku tego zdjęcia było tak, że jak już Wam wspomniałem, zaobserwowałem potencjał w tej ramce i ciekawym kadrze. Potem wyczaiłem, że jeżeli goście tańczą bliżej mnie jakby, z perspektywy dołu tam patrząc, to wygląda to lepiej. No i później trzeba było czekać. Im więcej tam było ludzi, tym gorzej to wyglądało, bo był chaos. Jak nie padały dobrze światła, to też to źle wyglądało, bo nie było takie czytelne. Więc często bywało tak, że ja byłem na parkiecie, fotografowałem ludzi na parkiecie, jak się bawią i tańczą, i myślałem o tym, co się musi zadziać, żebym ja mógł szybko zejść na dół i próbować to sfotografować tak, jak sobie wcześniej wymyśliłem. Zatem trzeba myśleć trochę wielotorowo i tu pomaga doświadczenie, bo ja mogę się skupić tu na kadrowaniu na parkiecie, ale z tyłu głowy mam cały czas to, że jak się pojawi tu określona sytuacja, to robię wszystko, by zejść jak najszybciej na dół i sfotografować to tak, jak widzicie tutaj. Tak naprawdę mógłbym powiedzieć, że to zdjęcie powstało już dużo wcześniej, w mojej głowie.
Co?
A potem tylko nacisnąłem spust migawki, bo wiedziałem, czego się mogę spodziewać. Jeśli potrzebujesz dodatkowej wiedzy, to na mojej stronie dostępne są kursy i warsztaty, konsultacje oraz presety. Linki w opisie. Jak takie rzeczy zauważać? Jakbym miał doradzić początkującym fotografom? To takie rzeczy można trenować na sesji, bo nie od razu się ma ślub, ale ma się znajomych, którzy są parą i można ich próbować w ciekawy sposób fotografować. Sprawdzając perspektywę, jak coś wygląda z dołu, coś wygląda z góry, coś wygląda z boku. Takie doświadczenie da nam duży bonus do tego, by później właśnie znajdywać takie rzeczy na weselach. Jeśli chodzi o inne tematy, no to w życiu codziennym to od razu powinno się nam rzucać w oczy, że okej, tu jest ramka, tam jest ramka, tu jest obraz, jak ktoś tu siądzie, to się będzie dobrze z tym komponowało. I jak zacznie nam to przychodzić naturalnie, że od razu to zauważamy, no to wtedy tylko nasza kreatywność będzie pobudzać to wszystko i będzie nam pozwalać tworzyć coraz ciekawsze zdjęcia. No ale tak opowiadam, opowiadam, a w sumie co tu ma ta cierpliwość? No cierpliwość jest istotna, bo pewne rzeczy się nie wydarzą albo zdarzą się po kilku godzinach. Więc no, trzeba być cierpliwym i nieustępliwym. I nie zrażać się, bo czasem się coś nie wydarzy. Czasem coś zaplanujemy, jakiś kadr w danym miejscu i to się tam nie zdarzy. Ale jak będziemy dobrze szukać i dobrze analizować otoczenie, to któraś z tych analiz w końcu się ziści. To musimy być cierpliwi. Jeśli doceniasz to, co robię, możesz zostawić suba, podrzucić tipa na kawę albo uzyskać bonusy wspierając mnie na YouTube. Linki w opisie i podpiętym komentarzu. Rozwinę trochę temat, który zacząłem poprzednio, czyli jak to zauważyć. Otóż takim dobrym przygotowaniem będzie czuła obserwacja otoczenia na co dzień, obserwacja filmów i kadrów, jakie tam powstają. Docenianie tych kadrów i ich zauważanie. Dlaczego?
Ale teraz dobre pytanie zadał.
I jak to działa? No jeżeli będziemy wrażliwi na pewne tematy w życiu codziennym, to wejdzie nam to w krew. O tym mówiłem wcześniej. W filmach często zdarzają się właśnie takie kadry, że zobaczymy, kurde, to jest tak i tak umieszczone, to jest fajnie skadrowane. Filmy są świetnym przykładem, bo możemy tam na bieżąco zauważać właśnie takie smaczki. Dobrym ruchem może być też pójście w jakieś albumy fotograficzne albo oglądanie klasyków fotografii. Tam często pierwszy plan łączy się z drugim, albo są jakieś analogie jednej strony do drugiej strony kadru. Więc taki album trzeba otworzyć i nie przekartkować, tylko zanalizować dany obraz. Potem przekładać to na życie codzienne, a potem po prostu wdrażać w naszą fotograficzną przygodę. Więc nie wystarczy zrobić jednych warsztatów. Nie wystarczy zrozumieć tego, co ja tu mówię, tylko po prostu potem trzeba to wdrożyć. Tak przynajmniej było u mnie. Dziś było trochę bardziej technicznie, mniej emocjonalnie, ale jak chcecie trochę więcej emocji i całkiem inną analizę kadru, to film o łezce w oku nie tylko na zdjęciu może być dla Was interesujący.